Muszę cię zapytać o twój głos. Powiedziałaś między innymi, że regenerowałaś się antybiotykami, a poza tym y, słyszałem, że byłaś też nad morzem.
Tak, tak. Pojechałam nad morze, żeby oddychać jodem. Podobno właśnie wtedy, kiedy są tak zimne wiatry, mocne wiatry, a nie upał, to wtedy jest najwięcej jodu, więc opatulałam się i przechadzałam się pustymi, pięknymi plażami polskimi. Miałam szczęście, bo na szczęście właśnie teraz jeszcze nie ma tego sezonu, on się dopiero zaczyna, więc miałam taką private <laughs> przestrzeń i to jest bardzo rzadkie w Polsce oczywiście. E, więc sobie spacerowałam, piłam sobie herbatkę, kawkę, różne napary. Chwilowo mam dosyć cukru, powiem wam szczerze, bo większość leków do ssania, nawilżających, syropy są słodzone, żeby dało się radę w ogóle je wypić, więc mam po, po kokardę, mam po kokardę, <laughs> mam słod, słodkiego smaku. No było to takie, powiem szczerze, to nie jest przyjemne, a w ogóle zdarzyło mi się może trzeci raz w życiu, że straciłam faktycznie głos, że miałam taki obrzęk strun głosowych, takie przeforsowałam, jeszcze praca przed galą Wiktorów w takich przeciągach ogromnych, różnej, du-, dużej różnicy temperatur, bo to jest ogromny gmach, ro-, ogromnej ilości kurzu. To tego nie widać może tak w, w telewizji, ale pod lampę jak się spojrzy, to naprawdę jest bardzo dużo, więc to jakby kiedy ma się taką dobrą kondycję, to te przeszkody są takie powiedzmy mniej odczuwalne, ale kiedy się ma podrażnione gardło, no to to jest, to jest bardzo ryzykowne i naprawdę przez, przestraszyłam się, powiem szczerze, i nie wiedziałam, że w ogóle tak szybko wrócę do formy, bo to brzmiało tak fatalnie, ja się śmiałam sama z siebie. Um, no ale udało się i dziękuję po prostu aniołom, że mi wsparły, bo one też dużo zrobiły, nie tylko antybiotyk.
A czy też jesteś taką osobą, że na przykład w garderobie przed takim ważnym koncertem się rozśpiewujesz, czy tylko na próbach?
<laughs> Raczej w garderobie jestem już właśnie cicho, rozśpiewuję się wcześniej, em, podczas prób kolejnych, aż do generalnej, e, kamerowej, technicz-, przez techniczną, a potem już jestem w garderobie cichutko raczej, żeby właśnie oszczędzać głos.